Lecimy z tematem. Upryskać. Świeci się, świeci. Tylko nie wiem, chyba dobrze nagrywam. Dobra. Kurde. Mać. Jak to wypłykać? Chociaż polecimy. Wypłukamy. Nagrywa się? Coś tam się nagrywa. A zobaczymy co. Będzie ta słyszeli ryk Władimirca. T25. Nie no. Dobra, to skręcamy. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Ja to wypłukać mieszankę. Bo nie wiem, czy to było ostatni raz pryskane. Czekaj. Tak, tak, o. Puszczę tutaj nisko. Jak wypłukam to. A później się włączę, jak będę pryskał. Dobra, no to później się włączę do następnego.